Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony KubusiekYT i to jest właśnie taki nietypowy odcinek, to jest już 12. odcineczek z Dragona lub naprawdę nie wiem, który, czy 13, nie pamiętam naprawdę. Słuchajcie, jesteśmy koło najbogatszej gildii na świecie i ją okradamy. Patrzcie, ile ona ma setów. Jeszcze całą gildię, jeszcze całą właśnie skrzynkę tą. Miała potek, tutaj były dwie skrzynki potek, to my im wszystko zabraliśmy. Dobra, to co? Kradniemy, ja nie wiem, za co się zabrać. Nie? To jest najgorsze, że ja nie wiem, za co się zabrać tutaj. Z tyle itemów, jeszcze to nie jest koniec, słuchajcie. Jeszcze to nie jest koniec. Dobra. Bo to jest dopiero jeden pokój gildii, nie? Więc będzie kozak, naprawdę.
No i tak ogólnie się ma, ja już przebijam.
No właśnie. Tak.
Także no, całą skrzynkę TNT mamy. Ja teraz się do niego tepam.
Słuchajcie, pamiętajcie tą gildię M. To ona właśnie to oni właśnie, gościu się przyznał do cheatów właśnie.
Tepnij mnie.
Czyli w sumie to są nasze w sumie skrzynki, bo gościu się przyznał do cheatów, nie? To wiecie, nie? Nieładnie cheatować. Nie? Koleś się przyznał do cheatów, no i nagle słuchajcie, patrzę, kurde, przecież tam była gildia M, ta taka, w której były naprawdę skrzynki kozackie, nie? No i teraz idę, ja nawet nie przypuszczałem, że one są tak bardzo kozackie. Słuchajcie, to jest wszystko z tej gildii. To też jeszcze tam na górze były skrzyneczki.
Dobra, sorry, że ci się w słowo wpieprzam, ale możesz mnie tepnąć.
Dobra. Słuchajcie, to wszystko to jest ich, tej gildii.
Wkładaj tu wszystkie itemy, nie?
Co?
Wszystkie ity wkładaj.
No wiem. Słuchajcie, to jest najbogatsza gildia. I w sumie z jednej strony najbogatszy odcinek. Bo takiego odcinka to jeszcze nie było na Dragonie w sumie. Takiego drogiego. Ale naprawdę polecam. Jak wy chcecie poprzebijać tą gildię, bo w sumie już nikogo nie ma, jest jeszcze Bejkonik, Bejkonica zaraz.
Jak nikogo nie ma.
To proszę.
A, no w sumie tak.
To macie kordy. Tepnę cię tam, jak chcesz. Proszę, macie kordy.
No dobra, ale to poczekaj, kordy to później podawaj. To... No dobra, walić. A to czekaj, to kordy wstawisz to dopiero jak wszystko okradniemy.
No.
Tu nic nie może zostać w tym. Kobeliksy rób.
To ja się zajmę setami, tylko Belixami. Ja idę.
Albo nie, wiesz co? Sprzedajemy tego obsydian, ten obsydian i ten kobel.
No dobra.
W sumie to też jest dobry jakiś pomysł na zarobek.
Czekaj. Zarobek, no właśnie, ty.
Nie no, słuchajcie, jesteśmy bogaci, tyle w sumie. Jezu, ile set.
Ty tyle macie.
Kośnik. W sumie to będzie taki odcinek z okradania, jeszcze was...
Nie, to czekaj, pomyliło mi się, nie tepaj. To jest.
No dobra, no to cię niechcący tepłem, to musisz się poruszyć.
Dobra, już podskoczyłem. Właśnie.
No no, słuchajcie. A jak chcecie odcinek, z którym będziemy...
Emeraldy też sprzedajemy? Nie, emeraldy na bloki.
Emeraldy? Emeraldy na bloki. Właśnie. Ale na takie niekolekcjonerskie, tylko do klepa albo na jakiś pożytek, dajmy na to.
Ej, to weź mi pomóż to sprzedawać, bo tego trochę dużo tych jest, tych skrzynek tu.
Bojki. Dobra, zaraz ci pomogę. Tylko jeszcze dużo zostało tych skrzynek. Moja robota trochę zostało, nie? A ja zajmuję się tym, żeby właśnie te sety zabrać i wszystkie do skrzynek.
No dobra, to
O, przepraszam was, słuchajcie, bo był taki duży lag właśnie. Więc was przepraszam za to. Home. Idę, słuchajcie, na home'a.
jabłek to nawet nie ruszam, bo jabłka są tanie.
Więc słuchajcie, będzie ciągle takie cięcia i będziemy tak ciągle chodzić. Nie będziemy, słuchajcie, tak na odcinku ciągle chodzić w tom i z powrotem, tylko po prostu będą cięcia, jak będziemy kradli, bo to jest właśnie najfajniej się to ogląda.
I później pokażemy całe skrzynki, co z tej gildii wynieśliśmy.
Ja zawsze jak oglądam jakiegoś youtubera, to przewijam wszystko do tamtego momentu, kiedy na przykład, nie wiem, skrzynki opróżniają.
Co się dzieje?
Ja nigdy jak on gdzieś łazi, jak on gdzieś odkłada, no to ja właśnie wtedy przewijam, kiedy on to odkłada, a tak to właśnie oglądam, jak on kradnie, bo to mnie inspiruje. Taka kradzież. Dobra, kośnik. No to będzie teraz cięcie.
Mam na razie na koncie.
Ja mam troszeczkę więcej. Dobra, słuchajcie.
Ej, dobra, ale ja miałem 0 ziko, bo ja wszystko wydałem. To dopiero 3 skrzynki poszły.
Lol.
Jesus Christ.
Ile itemów?
Ile itemów, no właśnie, miałem tak samo tego. Jesteś tu?
No, jestem. Dobra, już raczej w tej skrzynce nic nie mają.
Ej, w sumie nie wiem, czy by nie było lepiej tych skrzynek zniszczyć i ja bym sobie to po prostu podnosił i ukośnik sklep ciągle. Ale mogłoby być usuwanie.
No zrób tak.
Usuwanie mogłoby być.
No to jak będzie teraz usuwanie, to...
To po dwóch skrzynkach usuwaj, bo ja i tak to będę szybko niszczył. Znaczy ten sprzedawał. To po dwóch skrzynkach niszcz. Nie?
Mhm.
To niszcz po dwóch skrzynkach. Wszędzie.
Dobra, słuchajcie. Teraz już jesteśmy po takiej jakby przerwie. Idziemy teraz na spawna i patrzcie, ile ja mam bloków w eku. No i w sumie dalej idziemy kraść.
Idź na tamtego homa i chodź tam na dół, trzeba
Dobra, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, bo właśnie my postanowiliśmy, że się trochę zabawimy. W sumie jak już nikt nie jest założycielem tej gildii, to my pomyśleliśmy, że się tak zabawimy, że po prostu powysadzamy całą gildię i ją po prostu zniszczymy, żeby już nie było.
No to, także tepnij mnie teraz na dół.
No. Kładziemy.
Ja mam całe eku TNT przyszykowane, też po prostu mam postawić całe TNT.
No.
Będzie młodzia.
Tepnę. Tepnę cię.
Weź se kup po prostu widzenie w ciemności.
A ja nie mam meme.
A to ja ci dam, czekaj.
To tepnij się.
Ukośnik TPA, Kubusiek.
No i słuchajcie, to jest już taki grif, zrobiliśmy te już skrzynki wszystkie zebraliśmy je zniszczyliśmy.
Jeszcze są pochowane w ścianie gdzieś mówiłeś.
No były pochowane w ścianie, ale nie wiem, czy one nadal są. Efekty.
To są chyba.
Bo one kiedyś były. Nie wiem, czy ja nawet na odcinku nie pokazywałem, ale chyba nie. Chociaż sam nie wiem. O, dobra.
Dobra, masz TNT?
Czekaj, tutaj trzeba.
Masz TNT? Bo ci dawałem chyba.
Da, mam.
Dobra, to stawiaj, ja mam zapalniczkę.
Ej, rzucisz mi zapalniczkę na chwilę? Daj mi raz, żeby tak było, ale żeby tak było na odcinku.
No to ja mam te, ja chcę.
Taki strzał jeden ode mnie na odcinku, żeby widzowie wszystko widzieli dokładnie. O kurde.
Dobra, ale to później mi dajesz.
No.
Jeden strzał tylko. Zostawiaj byle jak. Makro odpal.
No wiem. Ja właśnie makro odpalam.
Ta i może, nie wiem, dzisiaj wam nagramy odcinek, jak będziemy przebijać gildię jedną.
No. Bo coś.
Nocją robić armatę. Coś się nagra.
No mieliśmy właśnie za niedługo przebijać, bo polubiliśmy jednak to TNT.
Będzie super spektakl. Bo ja nagram.
I słuchajcie, to...
Wyloguj się MK Kuba, ty, żebyś nie zdechł.
Spokojnie. Ja się wyloguję. Szybko.
No nie wiem, czy zdążę. Ona to i tak może zginąć chyba, nie?
No, bo mam tylko dwa staki TNT.
Dobra, dawaj.
A ty możesz tutaj budować TNT-kami?
Ja raczej
Chyba nie.
Nie, nie mogę.
Dobra.
Mam nadzieję, że przeżyję, no bo całe TNT mam. Dlatego ja to lepiej schowam dla swojego bezpieczeństwa wszystko.
Ty, to ja na moim drugim koncie się właśnie też wyloguję. Bo tak to jak...
A, bo...
Patrz, no, tak sobie wbijam na moje drugie konto i takie aha, zginąłem. Więc to by było złe. Dobra, 8 minut odcinka, już się widzimy przy strzale.
Info.
Dobra, słuchajcie, już myślę, że zaraz możemy właśnie wystrzelać.
Timelapse. Weź całe TNT I wywal, jakie ci dałem ich.
Już. Dobra, słuchajcie, to całe TNT weźmiemy na to, więc jeszcze będzie cięcie.
Trzymaj.
No i słuchajcie, strzelamy.
Ale nie!
Tutaj jest w ogóle serce.
Dobra, strzelaj, wal.
Nice.
Strzelaj.
Tutaj ukośnik set home serce.
Dobra, strzelaj. Ja jem koksa, żeby nie zginąć. Strzelaj.
Dobra. Strzelam, słuchajcie. 3, 4.
Powiedz, jak strzeliłeś. Jem koksa, bo zginę tak.
O!
A wylogowali się
Poleciało, słuchajcie. Patrzymy szkody. Lolaż, dostałem jakichś dziwnych lagów. Więc tak, słuchajcie, ja wam dziękuję za odcineczek.
Dawaj tu.
Dobra, słuchajcie, i to w sumie na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobał, no to w sumie tyle.
Czekaj, pokaż jeszcze ten drop. Jeszcze pokaż to, co było w tej skrzynce.
No to elo.